Zawsze w poszukiwaniu czegoś. Czegoś, co gdyby było zbyt wyraźne, nie wiedziałby, jak z tym sobie poradzić. Ale w swoim sercu wiedział, z desperacką determinacją szukał wersji siebie w innej osobie. Ból związany z utratą tego, kim był, tym, co było, tym, kim mógłby być, sprawiał, że życie toczyło się jak niekończąca się podróż. Nie wiedział dokładnie, co chciałby odnaleźć, ale czuł, że w jakiś sposób musi istnieć sposób, by przywrócić wszystko, co zostało utracone. To było więcej niż tylko poszukiwanie cech fizycznych czy prostego echa własnych emocji. Nie szukał tylko kogoś z podobnym uśmiechem, kto lubiłby te same piosenki, czy miałby ten sam rodzaj humoru. Szukał czegoś głębszego, bardziej złożonego. Odbicia może lustra, które rzucone na osobę, którą by wybrał, mogłoby przynajmniej na chwilę zatarć jego własne wspomnienia. Potrzebował kogoś, kto byłby w pewnym sensie kontynuacją jego samego, rekreacją wszystkiego, co stracił. Jednak ten proces nie był prosty. Był jak próba sklejenia kawałków puzli, które nigdy się nie łączą, mimo że wszystkie wydają się być odpowiednią częścią. Uczucie poszukiwania czegoś, co nie mogło zostać znalezione, było stałe, ale nie wiedział, co innego mógłby zrobić, jak tylko próbować. Spotykał się z ludźmi, z wieloma. Wszyscy mieli coś, co go przyciągało. Gest, słowo, mała reakcja. Ale nigdy to nie wystarczało. Z każdym spotkaniem coraz bardziej czuł agonię, dostrzegając, że ta osoba, która go fascynowała, w głębi duszy była jedynie imitacją, karykaturą tego, czego naprawdę pragnął. Tamtej nocy spotkał kogoś, kto na pierwszy rzut oka wydawał się mieć coś więcej, coś wyjątkowego. To było tak, jakby w końcu znalazł wskazówkę, która poprowadzi go na koniec jego niekończącego się poszukiwania. Jednak w miarę upływu nocy zdał sobie sprawę, że uczucie znajomości nie przynosiło mu spokoju, na który liczył. Wręcz przeciwnie, każdy mały detal, który przypominał mu o sobie samym, sprawiał, że jeszcze bardziej pogrążał się w swoim własnym otchłani. Jej śmiech, lekkość, która zdawała się dotykać zakątków jego własnej duszy, był niemal identyczny z jego, ale przesycony melancholią, której nie potrafił wyjaśnić. Kiedy mówiła o filmach, które kochała, czuł, jakby to on sam przemawiał, jakby słyszał zniekształconą wersję swoich własnych preferencji, swoich własnych upodobań i właśnie tam zaczynała się intensyfikować ból. Ponieważ choć te podobieństwa go przyciągały, każde z nich przypominało mu o tym, co stracił. Nie chciał repliki, pragnął odzyskać siebie, chciał poczuć życie, które w jakiś sposób wyślizgnęło mu się z rąk. W ciągu nocy pustka, która go pochłaniała, stała się głębsza. Siedział tam przed tą kobietą, która wydawała się być tak podobna do tego, kim był, ale jednocześnie była obca. Ton jej głosu, sposób, w jaki poruszała rękami, wszystko w niej zdawało się współgrać w niepokojący sposób. Czuł, jakby siedział z samym sobą w innej inkarnacji, ale co to oznaczało? Czy to było echo? Cień?
Tylko chciał zrozumieć, co działo się w jego wnętrzu. Tak więc w chwili ciszy, kiedy ona wspomniała coś o swojej przeszłości, coś, co głęboko w nim rezonowało, niemal nie mógł się powstrzymać. Ból stał się tak intensywny, że przybrał formę fizyczną. Każde jej słowo brzmiało jak aspekt samego siebie, którego nie chciał już pamiętać. Ale jednocześnie był od niej uzależniony, niezdolny do ucieczki od rozmowy. Było w niej coś, co go przyciągało, coś, co nie było jasne, ale sprawiało, że przez chwilę wierzył, iż może naprawić to, co zostało zepsute. Jednak w głębi duszy wiedział, że się myli. Każde podobieństwo stawało się okrutnym przypomnieniem, że nic nie będzie takie jak to, czego naprawdę pragnął. Nie szukał kogoś, kto mógłby go zastąpić, ale raczej części samego siebie, której nie dało się znaleźć w innej osobie. Pragnął tego, co już minęło, a żadna imitacja, nawet doskonała, nie mogła wypełnić tej pustki. Pod koniec nocy pozwolił jej odejść. Ból nie ustąpił, ale zrozumienie, że jego poszukiwania były bezcelowe, zaczęło się w nim zakorzeniać. Nie szukał kogoś, kto uzupełniłby pustkę w jego życiu, ale kogoś, kto byłby lepszą wersją tego, kim wcześniej był. I może, tylko może, mógł zacząć rozumieć, że tego rodzaju poszukiwanie nie przyniesie mu szczęścia, którego tak pragnął. Ból straty nie znikał, ale przynajmniej teraz wiedział, że jego poszukiwania były daremne. Mógł szukać kogoś innego, potem kolejnej osoby, ale w głębi duszy zawsze wiedział, że nie znajdzie tego, czego szukał. Bo ostatecznie nie szukał nowej osoby, szukał samego siebie. Ból próby odnalezienia czegoś utraconego w innej osobie jest jednym z najgłębszych cierpień, jakie można odczuć. To poszukiwanie, które odzwierciedla nie tylko potrzebę połączenia, ale także wewnętrzną walkę między tym, co minęło, a tym, czym mogło być. Historia, którą podzieliłeś, bezpośrednio nawiązuje do tego uczucia egzystencjalnej pustki, próby wypełnienia jej czymś, co nie może zostać odzyskane. Pomysł szukania w innej osobie lepszej wersji samego siebie lub sposobu na ożywienie tego, co zostało utracone, jest złożoną fantazją. Ta bolesna strata, jak opisujesz, odzwierciedla się w nieustannej pogoni za czymś, co wydaje się móc przywrócić szczęście. Jednak jak dostrzega bohater, ten cykl poszukiwań staje się jedynie powtarzaniem pustki, bez rozwiązania. Rozłączenie między tym, czego się szuka, a tym, co się naprawdę znajduje, jest bolesne. Fakt, że osoba nie szuka kopii samej siebie, ale rekonstrukcji tego, co zostało utracone, tworzy napięcie, jakby była to potłuczona szyba próbująca na nowo stać się odbiciem, które nigdy nie będzie doskonałe. Na koniec być może największą nauką jest zaakceptowanie, że niektóre straty są nieodwracalne, a prawdziwe zrozumienie bólu pochodzi nie z próby wypełnienia pustki, ale z nauki życia z nią i dalszego podążania naprzód. To uznanie, choć bolesne, jest ważnym krokiem w drodze do wewnętrznego spokoju.
Akceptacja bólu, choć trudna, staje się kluczowym punktem w procesie uzdrawiania. To, co przeżywa bohater, nie jest jedynie poszukiwaniem osoby, ale desperacką próbą zaprzeczenia temu, co już się wydarzyło, oporem wobec nieuchronnego upływu czasu i transformacji samego siebie. W tym procesie staje w obliczu tragedii, że często to, co straciliśmy, nie może być odzyskane ani odbudowane, niezależnie od tego, ile osób spróbujemy wprowadzić do naszego życia. To tak jakby, szukając odbicia siebie w innej osobie, próbował cofnąć czas, przywrócić równowagę, która nigdy więcej nie będzie możliwa. Wspomnienia, uczucia, emocje, które tak pragnie ożywić, są niezmienne w przeszłości. A jednak każde spotkanie z wersją samego siebie, jakkolwiek podobne by nie było, jedynie potęguje nieobecność. Paradoks jego poszukiwań polega na tym, że w głębi duszy nie próbuje jedynie odzyskać tego, co utracone, ale także unika spotkania z samym sobą. Każda osoba, z którą się wiąże, każdy odbicie, które napotyka, jest formą ucieczki od bólu konfrontacji. Strach przed stawieniem czoła pustce, przed zobaczeniem siebie jako wersji, która już nie może istnieć, sprawia, że wciąż oddala się od prawdy o swoim stanie. Ból, który odczuwa w obecności kobiety, która powinna być formą ulgi, jest odbiciem tego, czego nie jest gotów zaakceptować. Uznania, że życie w swojej złożoności nie może być łatwo odtworzone. To nie tylko utrata miłości czy chwili, ale utrata idealizowanej wersji tego, co myślał, że mógłby być. Nawet podobieństwa, które go przyciągają, zamiast przynosić pocieszenie, jedynie potęgują uczucie dyskomfortu i tęsknoty za tym, co nigdy nie wróci. W miarę jak noc postępuje i poszukiwania stają się coraz bardziej widoczne, protagonista zaczyna dostrzegać, że to, czego naprawdę szuka, to nie osoba, ale pojednanie z samym sobą. To uznanie, jak bolesne by nie było, jest pierwszym krokiem do wyzwolenia. Nie potrzebuje więcej luster, więcej zniekształconych odbić, ani więcej imitacji czegoś, co już było. Musi zmierzyć się z tym, co naprawdę się wydarzyło, z tym, kim naprawdę jest teraz i zacząć rozumieć, że piękno życia nie polega na powracaniu do tego, co utracone, ale w akceptacji możliwości stworzenia czegoś nowego z tego, co się ma. Pustka, którą odczuwa, nie znika od razu, ale gdy dostrzega, że ta nieustanna poszukiwania nie zaprowadzą go donikąd, zaczyna stawiać niepewne kroki w kierunku akceptacji. Może nigdy nie uwolni się całkowicie od bólu, ale zamiast wciąż szukać w innych tego, co utracił w sobie, może zacząć odnajdywać wolność w akceptacji tego, co jest. Bo w końcu poszukiwanie czegoś, co już nie istnieje, to nie tylko ucieczka od przeszłości, ale także więzienie, które uniemożliwia przyszłości się objawić. A ty, co sądzisz o takim poszukiwaniu? Czy kiedykolwiek czułeś się w ten sposób? Nieustanna pogoń za czymś, co wydaje się niemożliwe do znalezienia, to złożone ludzkie doświadczenie. Wszyscy w pewnym momencie naszego życia Czuliśmy tę pustkę, tę potrzebę szukania czegoś utraconego, czy to marzenia, relacji, czy części nas samych, która odeszła lub się zmieniła. I chociaż próbujemy wypełnić tę pustkę nowymi doświadczeniami, ludźmi czy osiągnięciami, poczucie, że czegoś istotnego brakuje, jest stałe. Ten rodzaj poszukiwania, jak w przypadku bohatera, może odzwierciedlać lęk przed zmierzeniem się z tym, kim naprawdę jesteśmy, bez masek, które próbujemy na siebie zakładać, czy idealizowanych wersji, które budowaliśmy przez całe życie. Kiedy nieustannie szukamy w innych wersji tego, kim byliśmy lub kim chcielibyśmy być, jakbyśmy próbowali projektować obraz doskonałości, wersję nas samych, która nigdy całkowicie nie istniała. Ten lęk przed stawieniem czoła zmianie, fakt, że przeszłość jest nieodwracalna, może być wyniszczający. W każdej próbie odtworzenia czegoś, co się zgubiło, mówimy sobie, że nie akceptujemy tego, kim teraz jesteśmy, że teraźniejszość jest niewystarczająca. Jednak w miarę jak ból narasta, a podobieństwa stają się bardziej oczywiste, zaczyna się pojawiać pewnego rodzaju świadomość. Może problem nie leży w innych ludziach, lecz w naszej niezdolności do radzenia sobie z rzeczywistością, że jesteśmy istotami w ciągłej transformacji. Jak wspomniałeś, jego poszukiwanie dotyczy nie tylko kogoś innego, ale także pojednania z własną historią. Skłania to do myślenia, co tak naprawdę powstrzymuje nas przed zaakceptowaniem tego, kim jesteśmy teraz. Czy prawdziwy ból nie polega na samej stracie, ale na pragnieniu odzyskania czegoś, co nigdy nie może zostać odzyskane? Myśl, że akceptując teraźniejszość i transformację, możemy uwolnić się od tego nieustannego poszukiwania czegoś, co już było, co już minęło. W praktyce proces akceptacji jest niezwykle trudny. Czasami potrzebny jest moment kryzysu lub zerwania, aby w końcu zobaczyć siebie w sposób jasny, bez zniekształceń nostalgii czy idealizacji. Moment, w którym protagonista zdaje sobie sprawę, że nie szuka kogoś, ale czegoś w sobie, to ten moment zwrotny, kiedy zaczyna rozumieć, że poszukiwanie innej osoby nigdy nie wypełni pustki w środku. Tę pustkę można wypełnić tylko poprzez autocomprehension, akceptując, że choć strata boli, jest częścią naszej drogi do wzrostu. Ta świadomość, że ból jest nieodłączną częścią procesu życia, może być wyzwalająca. Nie jesteśmy skazani na życie w poszukiwaniu czegoś, co nigdy nie wróci, ale możemy nauczyć się żyć z bólem w bardziej lekkim sposobie, akceptując to, kim byliśmy, kim jesteśmy i kim jeszcze możemy być. Droga nie polega na zaprzeczaniu bólowi, lecz na zrozumieniu go jako czegoś, co stanowi część naszego wyjątkowego istnienia, jako warstwy, która nas kształtuje, ale nie definiuje całkowicie. A ty jak radzisz sobie z takim rodzajem poszukiwania? Miałeś momenty, w których czułeś, że szukasz u innych czegoś, co musisz znaleźć w sobie?
Ta nieustanna pogoń za czymś utraconym, czy to w postaci osób, czy doświadczeń, jest głębokim odzwierciedleniem ludzkiej potrzeby odnalezienia sensu, tożsamości i połączenia. Często próbując odzyskać coś z przeszłości, czy to idealizowaną wersję siebie, czy relacji, w rzeczywistości staramy się poradzić sobie z tym, czego nie możemy zmienić. Jak zauważyłeś, paradoks tkwi w tym, że szukając w innych tego, co już minęło, jeszcze bardziej oddalamy się od tego, kim naprawdę jesteśmy i czego naprawdę potrzebujemy. Interesujące jest to, jak ta pogoń często może być formą zaprzeczania bólowi w teraźniejszości. Utkwienie w tym, co straciliśmy, może stać się sposobem na ucieczkę przed koniecznością zmierzenia się z rzeczywistością, która narzuca nam nieuniknione zmiany. Niezależnie od tego, jak bardzo staramy się odtworzyć lub ożywić to, co już nie istnieje, tylko powiększa to pustkę, jakbyśmy próbowali wypełnić coś repliką przeszłości, która z samej natury nigdy nie może być równa. Czy kiedykolwiek miałeś doświadczenie, w którym zdałeś sobie sprawę, że szukasz czegoś na zewnątrz, podczas gdy w rzeczywistości powinieneś szukać wewnątrz siebie? Może to, czego brakuje wielu z nas w chwilach bólu czy straty, to odwaga, aby zatrzymać się i zapytać, czego tak naprawdę potrzebuję, by znaleźć w sobie, by iść do przodu. Moment autoodkrycia i akceptacji jest często trudny i bolesny, ale jednocześnie stanowi punkt zwrotny, który może pomóc nam zrozumieć, że prawdziwe uzdrowienie nie pochodzi z odbudowy przeszłości, ale z głębokiej akceptacji tego, kim jesteśmy w teraźniejszości i kim możemy być w przyszłości. Proces radzenia sobie z utratą i zmianą jest długą i często bolesną drogą, ale jest także szansą na stworzenie czegoś nowego w nas. Może kluczem jest zaakceptowanie, że nawet wśród bólu i pustki istnieje potencjał do wzrostu. Zamiast nieustannie szukać tego, co zostało utracone, być może prawdziwe wyzwanie polega na nauczeniu się, jak żyć z tym, co mamy teraz, z tym, co możemy wyciągnąć z przeżytych doświadczeń i w końcu odnaleźć nowy sens naszej podróży. W miarę jak stawiamy czoła naszym najbardziej przemyślanym poszukiwaniom i ranom z przeszłości, ważne jest, aby pamiętać, że prawdziwa transformacja pochodzi z wnętrza. Jeśli dostrzegasz siebie w tej podróży samopoznania i akceptacji, być może nadszedł czas, aby się zatrzymać i zastanowić, czego szukasz w innych ludziach, czego być może musisz znaleźć w sobie. Akceptowanie naszego bólu i przyjmowanie tego, kim jesteśmy teraz, może być pierwszym krokiem do prawdziwego wyzwolenia. Wyruszmy razem w tę podróż samopoznania i akceptacji. Jeśli odnalazłeś się w tej historii lub chcesz podzielić się swoimi własnymi doświadczeniami, zostaw komentarz poniżej. Wymiana myśli może być tym, czego potrzebujemy, aby iść dalej.